Elo, pokazuję twarz. Za 20 sekund liczę, tylko włączę jakąś muzykę, na chwilę zrobię cięcie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, już! No, coś się zmieniło we mnie? What the hell? Coś się zmieniło? What the fuck? O Jezu. Ale drip, bratku.
Nie mają. Nie tam nie mają.
Chłopie, widzę ci. Siema. A teraz zamykam się. Nara. Ale nie kończę tego filmu. Co wy? Gdy wy. Nara. Telefon?
Siemano, witam was bardzo serdecznie prosto z boiska.
Kurde.
Drodzy Państwo, wiem, jak bardzo lubicie te odcinki, gdzie strzelamy właśnie w karty, dlatego dzisiaj przygotowaliśmy kolejne, są to karty ikon, ale nie tylko, a obok mnie Michał Zak.
Ja, gramy w coś.
Co to jest?
Zostawcie łapkę i subskrypcję i dzwoneczek na kanale, aby było więcej takich filmów.
No?
Wszystkie filmy są
Siema, oglądasz to o północy? Ja cholera nie mam wyboru. Witam serdecznie w kolejnym odcinku na tym niesamowitym kanale i jest to już trzecia część Slendermana.
o 12 albo 17.
Zostawcie 8000 łapek, będzie kolejna część, jest to epicka seria, która mega wam się spodobała. Wbijajcie na Instagrama, wbijajcie na YouTube'a i zostawcie łapkę w górę pod tym odcinkiem. Zaczynamy kolejny nice!
Wy i tak.
A,
Filmy są o 17 albo 18 albo 19:25.
Zaczynamy nasz maraton Slendermana. A wiem, że wam się podobał ostatnio, więc uwaga!
Czasami o 12 wypuszczam filmy, ale to się rzadko zdarza.
Znaczy, jeden film ostatnio mi się strasznie nie spodobał, w sensie był mega straszny.
Czasami o 6.
Zrobię zajęte?
Nie wiem, o 6 nie. Piąta. Nie no, możemy to zrobić.
O, co ty gadasz?
Nick.
Co ty?
Zagramy w FIFA Mobile. Sprawdzimy, jak tam parę dni, parę roku dni, parę roku, 2 tygodnie,
Ja wiem, że powinienem się bać, ale ja wzrost się zgadza, chód to wygląda nieźle. To wygląda naprawdę dobre.
2 tygodnie, 3 tygodnie chyba nie grałem.
Dobrze?
That's that.
Ile?
Do cholery, po to postawiłeś kamerę, żeby przyjechać do niej?
Co ty gadasz?
I sprawdzimy moje umiejętności. Po 2 tygodniach, czy tam 3.
No.
Sprawdzamy. Mój skład po 7. Wow! Wey, wey, wey! Tutaj Carpentino?
Cóż za zbieg okoliczności, kiedy scenarzyści właśnie wyświetlają tutaj.
Nie no, nie umiem go wymówić.
Co za zbieg okoliczności, kiedy Maro postawił koło siebie kamerę, chyba że właśnie
O. I teraz mamy CD.
Proszę tłumaczenia. Dobra, z tych napisów wynika, że to, co widzieliście dokładnie.
No.
I zobaczmy teraz, jak kobieta je w ogóle o co chodzi.
Sigma, Sigma. Nie. No nie, bo...
Mega!
Jest.
Ja się powinien bać, ale to jest mega epickie!
Ma, tato!
To jak on wygląda!
A tata będzie tu oglądał.
Ej.
On mi nie chce.
No bo ty teraz tu oglądasz.
Jaram się jak śledziak, słuchajcie, to dziwne.
To do jakiej pani weterynarza.
Ale jeżeli się jaracie, napiszcie też w komentarzu. Jeżeli chcecie, żebym zrobił ale
Co ty chcesz?
Telefon mi to chce pilot.
Ale to tak...
Janek, jak ci ten pilot spadnie,
Ale tata ma oglądać.
spadnę będę, zostaw.
ale strasznie jednocześnie. Skoro jest sytuacja na początku tego filmu, bo po prostu wyśmiałem tyle, że...
Janek, do cholery, zostaw go.
Ja se idę, ale ja ładuję to nie...
Stasiek, ja wyłączam zaraz. Weź sobie tą herbatę, to jest twoja herbata?
Muzyka bez...
Nie wylej, dziecko.
Co on zrobił?
Maja.
Nie wylej.
Zacina mi Messenger.
Mogę nią zobaczyć?
No ale zacina, wywala.
Chciałem ją zobaczyć.
Do Teatru Zagłębia na spektakl.
Majusa. Maja.
Maja.
No daj mi minion, daj minion.
70 zł.
Że mnie to...
Mania, jedziesz do teatru? Jedziesz do teatru 14 listopada?
Mama, daj mi nią usłyszeć.
Pani wysłała holona informację dzisiaj. 70 zł. Koszt teatru. 14 listopada dopiero. Autokarem. <laughs> Ona już chce cię dotykać. Co ty robisz, Jaś?
Leci do ciebie.
G, G. Gdzie się ty tak gapisz? Gdzie ty się tak gapisz? Gdzie ona się tak gapi? Dobra, nie będę robić z siebie debila na odcinku.
Stasia, do mycia.
3, 2.
Staś, do mycia. Mi się tak chce spać.
Maja! Maja! Mama, mama, włączam konsolę. Kiedy Maja do nas przyjedzie? Maja? Maja, kiedy chcesz do nas przyjechać? Gdzie ona się tak gapi?
Coś ty w oko zrobił.
Tu w nos?
No.
On w czwartek tak ze szkoły wrócił, nie wiem.
Uderzyłem się.
O Boże, tylko nie on.
Już w poniedziałek.
Dać radę mi pożyczyć 50 do 3 Blisken, leci to odda. Leci to odda.
Masz do mycia, co on mówi.
Ale szczerze mówiąc, to było zbliżenie na to, jak on idzie.
Hey, look at this, look at this.
Weź, ja idę Stasiowi Janek
Wow.
Hey, look at this.
ten.
W sensie jest to mocne nagranie, to jest jedno z tych, gdyby ten typ na rowerze się nie pojawił, to by krążyło po całym świecie i by wszyscy myśleli, że to jest poważny Slenderman, jeszcze są drzewa, las, wszystko ma sens tutaj.
O kurde. O kurde.
Tak jak wywoływałem go, to dokładnie tak samo widzę rowerzystę, koniec nagrania, przykro, nie oglądam dalej. Przechodzimy do następnego. Dobra, nie wiem, czy jestem gotowy na drugi, już widziałem urywek i będzie mocno. Dawajcie to, dawajcie, muszę się dzisiaj przestraszyć.
Co jest?
Muszę nie...
<laughs> Pa Maja!
Co to jest? O fu, jeżeli to jest wielki pająk. Mega obrzydliwe, strasznie, pająki są widzę obrzydliwe. To jest Siren Head i Slenderman zrobili wspólnie kolaborację i wygląda to w ten sposób. No i Spider-Man do tego dał trochę swoich genów. Szczerze, zazdroszczę umiejętności montażu tych filmów, bo wiadomo, że to nie było... Chociaż cholera jasna, to jest prawdziwe. Chciałem powiedzieć, że wiadomo, że nie jest, ale nie mogę tak powiedzieć, bo bym skłamał. Nie wiem, czy to jest prawdziwe, ale chcę to zobaczyć zdecydowanie jeszcze raz. Naprawdę wygląda jak Slenderman, Spider-Man i jeszcze Siren Head połączone po prostu w jedną całość. Ci, którzy boją się pająków, do wyjścia. Nie, to jest bardzo realistyczne, bardzo. Ale nie wiem, co powiedzieć. Gdybym to zobaczył na swoim budynku, jak ja bym zbadał stąd, jak ja soczyście bym dawał pięty i nie było.
Elo, wróciłem. Zagramy sobie jedną rundę.
Lecimy dalej.
Afamoba.
Może kiedyś tak trzeba będzie zrobić.
Nie.
Jechać w Bieszczady.
Nienawidzę cię, Marysia. Przeszkadzasz mi. Esa, esa. Zajętasz. A dupa.
Okej, ktoś tam stoi.
Jakiś film. No.
Wow!
Slenderman! Tata pomocy, Slenderman mnie goni!
Co? Chwila. Jeszcze raz.
Kapterino, Bellingham, Ronaldinho, Kaptiga, Ronaldinho, Kaptila.
To są nogi i zastygają
Ronaldinho strzeli bramkę.
Wow, nie, to jest całkiem solidny Slenderman. Te ręce, nie widać, czy jest tak wysoki, ale może być i trzyma się do kupy całkowicie. Muszę przyznać, że brakuje mu tylko laski, ale wygląda to epicko.
Już strzeliłem bramkę w 32, czy tam 31 minucie i Fede Valverde.
Szczerze mówiąc, ci ludzie naprawdę postarali się. Znaczy, pierwszej produkcji ja w ogóle nie rozumiem, będę szczery. To jest do wyjaśnienia jeszcze w miarę. To wygląda jak typek, który wszedł zaskokował jako Slenderman z długimi rączkami.
Wolę Rambo, znaczy ja Rainbow, tylko już.
Nie szczery, nie rozumiem. Po prostu, przejechaliście.
Patrz.
Się po tym, to co ja oglądam. I jestem w stanie to wszystko Jak
Zapraszamy uczniów do udziału w wycieczce do Teatru
Chcę sobie pograć.
strasznie poczułem pompę, tak nie jestem w stanie, ponieważ wygląda to zbyt realistycznie.
Zagłębia Tajemniczy Ogród. Ta książka.
No to będzie przesrane.
O 7:50 zbiórka pod szkołą.
100%. To będzie tak przesrane wszystkości.
Chcę sobie pograć.
Zgłoszenia chętnych, to nie jest obowiązkowe.
Stary teatr.
Do 27 października.
Jeszcze w ciągu dnia to przynajmniej jest tak straszne, ale czemu w końcu nie ma
Dlatego zależy, ile z twojej klasy pojedzie.
Mama chce pograć na konsoli.
Nie, dobra, nie zobaczyłem tej postaci, ale kurde, szczerze, mega duże emocje zrobiło to miejsce i tak wyczekiwałem na to, żeby pojawił się w świetle blasku tego.
Co?
Za późno ogarnęli, w ogóle tak
Musisz wyłączyć.
zamulili dupę, że nie zauważyli, że tu idzie. Patrzę na niego 5 sekund, tak o kurde, teraz trzeba uciekać, dosłownie.
Chyba że pilotem coś spytałeś jego.
Ale w ogóle ja szczerze myślałem, że tutaj na tej scenie się pojawi i to by było straszne zakłócenie. Jak on mógł go nie zauważyć? Teraz to będzie, zaraz to zobaczymy, nie rozkminię akcji. Ale zatrzymamy wam, muszę zatrzymać.
Sigma, Sigma.
Dawaj, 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 szybciej, pojawi się. Stop. No i dupa. Nie widać zupełnie, co to jest, dlatego że światło tak mocno świeci, że nie widać, czy ma białą maskę, aczkolwiek wydaje mi się, że ręce ma trochę za długie, paznokci się nie obcięło, ale ogólnie rzecz biorąc, jest to jakakolwiek ta postać.
Ronaldinho! Ronaldinho! A Courtois. Jakby co nie wiecie, Courtois to jest bramkarz, ale on też grał.
Patrzcie, jak on teraz zabił.
On jest w ogóle dziwne, to jest, że Courtois gra na SP.
Zapłon jak w maluchu, poważnie. Typ nie ogarnął kompletnie nic.
Nie wiem. Wirtz.
Aby sprawdził, czy Slenderman jest po lewej, czy po waszej prawej stronie i czy bezpiecznie dotrzecie do sklepu. Ja daję dobre rady, więc proszę je zapisywać. To samo nagranie jest.
Wirtz.
Czy to było to samo nagranie? Co jest?
Bestia Ronaldinho.
Boże mój. Wow! 4:04, czyli 16 z tego co po godzinie widać. 2010 rok. Mocne, zdecydowanie mocne nagranie. Myślałem, że to kolejna część tamtego, idealnie by to pasowało, ale to jest przesrane. Reakcja, ucieczka, wszystko na pieprze. Straszne, straszne. Oby kolejny numer tak nie był, bo było dobrze do tego momentu, że spać nie pójdzie. Napisz w ogóle w komentarzu pod koniec filmu, czy pójdziesz spać przez to, co obejrzałeś.
I najgorzej to jest Slenderman przed twoją chatą. Ja nie patrzę przez okno. Co to było w ogóle? Stop! Ja pierniczę! W ogóle jeżeli ktoś przebiera się za Slendermana, zakłada białą maskę i stoi przed waszą chatą, to nie jest wcale dobre. I nie wiadomo, czy to jest Slenderman, czy nie. Więc walić to, uciekacie, chowacie się w piwnicy, zabieracie wszystkie zapasy, no i spędzacie tam całą kwarantannę. Polecam wam serdecznie, bo ja bym dokładnie tak zrobił. Kolejne, ostatnie już nagranie. Ja już więcej bym nie mógł, szczerze mówiąc. O kurwa, oglądanie horrorów i potem przywoływanie, robienie rytuałów. Co to za film? Jakiś środowy z komiksów. Matka mówiła, pojedź na wieś, jest zajebiście, pole kukurydzy i Slenderman w zestawie. Wow! A jeszcze zatrzymamy się na tym zdjęciu na tym Slendermanie. Co ja pierdolę? Slenderman, yeah! Ale zamułę złapałem, jest 00:30 czy pierwsza. I tak sobie w głowie Slenderman, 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 Slenderman po prostu, jak zawaliłem.
Jaka drama by była, gdyby nie spalony.
Ej, mocna jest ta postać, szczerze mówiąc. I tak samo mocno zostawicie 8000 łapek, w sensie proszę, żebyście zostawili na tym kanale. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. To było mocne, szczerze. Trochę mnie to tak ruszyło, że ciężko mi będzie jednak zasnąć, bo będę pod wpływem jakiejś adrenaliny, emocji. Ale jeżeli wam się podobało, zostawcie to łapki w górę, oczywiście zostawcie suba na tym kanale. O, tutaj wiecie, na Instagrama Gierek 42. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. Nice!
Nikt nie trafił. Wszystko liczyli lety, gdybym już trafił. No widzicie, jaka obrona? Wojtek się jest gorszy ode mnie. Wiecie, co ja potrafię? Widzicie, Kapitan Luna? Kapitan Luna? Jakiś Kapitan Luna mi coś trafił? Bellingham coś mi trafił? No kurwa.
Wycina skórę rodziny i zakłada na siebie. To nie jest tylko filmowe, to jest psychopata!
Dobra, to mnie przeraża, więc kończę ten filmik.
Policja! Jak to coś zaproszeni już nie ma ich. Tak jak widzicie, córka złapała Slitherem. A do piwnicy się nie da dostać.
Nara. Widzimy się jutro o 18:00.
Jeszcze jedna noc napisana. Niemożliwe. W sensie.